Siema!
Siema!
Witajcie na następnej wyprawie.
Dzisiaj odwiedzimy Dom Kultury, który skrywa pewną tajemnicę.
Zastanawiacie się, co jest tajemnicą? Schron obrony cywilnej, który znajduje się pod nami. Ale najpierw wejdźmy do środka.
Ale o co w ogóle chodzi i co my tu robimy? Dostaliśmy ostatnio od Was informację, że w opuszczonym budynku będącym kiedyś domem kultury, a następnie klubem dyskotekowym znajduje się schron lotniczy. Niby nic w tym nadzwyczajnego, gdyby nie fakt, że właśnie w tym schronie podobno dalej znajduje się magazyn masek przeciwgazowych, płaszczy ochronnych i innych specyfików do ochrony ludności przed skażeniem. Zanim jednak znaleźliśmy wejście do piwnicy, zrobiliśmy szybki rekonesans w budynku byłej dyskoteki. Mimo że obiekt mocno zdewastowany, to to co znaleźliśmy przeszło nasze najśmielsze oczekiwania.
Wiadomo, jeżeli mamy klub muzyczny, to czy musimy mieć bar, żeby jakoś rozruszać imprezę? I tak jak z tego zauważyliśmy, to bar znajduje się tutaj, tylko zwróćcie uwagę na to, jak dużo on miejsca zajmuje w perspektywie do tego, jak lokal, sala jest...
Jest niewielka. Kelner, trzy kolegi, proszę.
Proszę bardzo.
Zobaczcie tutaj!
I co to jest?
Piastowskie zakłady gumowe.
Piastowskie zakłady. To był ten 100 mil chyba.
No, informujemy, że jesteśmy producentem taśmy hamulcowej tkanej typ Binolex.
Części zamiennych do sprężarek WS-100, zawór.
Zawór.
<laughs> Zawór.
Większa korespondencja była, skoro taśmy hamulcowe. Bardzo uprzejmie prosimy o odpowiedź.
To jakieś ten, taka...
Wiesz, sądzę możliwe, że coś takiego jak robili jakiś remont w tym miejscu, to też ten remont musiał być...
Ale że i co, i taśmy gumowe im były potrzebne?
Ale remont też musiał być przeprowadzany pod kątem schronu, który musi być nadal, wiesz, użytkowy.
A weźcie zobaczcie, może jest jakaś data czy coś.
92.
No to 90 jest.
92 to 24 lata. No i na scenie znajdujemy pierwsze wskazówki świadczące o tym, że ten schron rzeczywiście tutaj jest. Maska przeciwgazowa. Albo może to jest ten.
Elefant.
Elefant, słoń, ale... Jak on się nazywał ze Stalkera? Ten z tą trąbą latał. No nic, może sobie później przypomnę.
Nie wiem, nie czytałem.
Ten ze Stalkera nazywał się Snork. My natomiast ruszamy na wyższe piętra. Większość pomieszczeń wygląda tak samo. Graffiti, powybijane okna i pełno kulek od ASG. Mieliśmy już wracać i kierować się do schronu, kiedy naszym oczom ukazało się coś ciekawego. W jednym z pomieszczeń stała wielka metalowa skrzynia. Okazała się być przedmiotem, którego nikt z nas nawet się nie spodziewał.
Tu jest safe.
Administracji mówimy.
Tu jest safe. Co? Tu jest nieotwarty safe. Pierwszy raz, odkąd chodzimy po takich miejscach, znaleźliśmy nieotwarty safe, co nie?
CK Złoto Dezerterów.
A.
Znaczy, otwarty, nie otwarty.
Ciekawe czy... No nie no, widocznie ktoś się chciał tam włamać, ale widać.
Nie wiem, jak jest z sejfami, ale wiem, że te szafy na broń muszą być przykręcone do dwóch, do ściany i do ziemi, co nie?
No do ściany nie jest z tego co wiem.
Ale to na czym on jest? On musi być na...
Ciekawe, co jest w środku, bo on jest zamknięty.
No, tego się nie dowiemy.
Raczej my tego nie otworzymy.
No nie.
No.
No to co, mamy już wszystkie pomieszczenia w sumie ogarnięte, nie ma tutaj dużo do zwiedzania, ale został nam jeszcze schron.
Chodźcie, znalazłem też krzesełka. Tam co...
Krzesełka?
Tak.
A pamiątkę po kinie, tak? Czuję się jak na gorącym krześle.
<laughs> Dobrze, nie jak na elektrycznym. <laughs>
Ty jesteś elektryczny.
Kolejny raz tak. Krzesełka, kino i Bartka znowu nie ma.
Sala kinowa. I znowu kogoś brakuje.
<laughs> Chodzimy po tej piwnicy, chodzimy, ona jest bardzo mała, ale nie możemy znaleźć wejścia do tego schronu.
A jeszcze tutaj nie byliśmy.
Jesteś najmniejszy, jesteś specjalista od takich rzeczy.
Goń się.
<laughs> Nie mieścisz się tam?
Się nie śmieję, bo ja się też nie zmieszczę.
Dziura wybita w ścianie okazała się być wejściem do schronu. Zanim jednak znaleźliśmy interesujące nas maski i sprzęt wojskowy, trafiliśmy na ogromne sterty papierów. Okazały się one być dokumentami podobnymi do tych, które wcześniej znaleźliśmy na barze. Kiedy mijaliśmy kolejne pomieszczenia, miejsce to nabierało coraz bardziej charakteru schronu niż piwnicy. Im dalej szliśmy, tym robiło się ciekawiej.
Nie wiem, czy wy mieliście PO w szkołach, my mieliśmy. I do nas na zajęcia właśnie coś takiego przyniósł profesor. Jest to dokładnie indywidualny pakiet przeciwchemiczny. W środku znajdowały się różne odczynniki chemiczne, które służyły do odkażania skażonych ubrań czy tam skóry i tak dalej. W środku powinny być takie fiolki z różnymi odczynnikami i one powinny być w takiej dzianinie jak bandaż. O, jest. Jedna fiolka, druga fiolka. I to jest jakaś tam chemia w środku. Ja dokładnie nie pamiętam, co to było, ale one są po to w tych takich siateczkach, że w środku jest taka próbówka. Jak ją zgnieciemy, żeby się nam szkło nie wylało. No ale składam to tak jak było, żebyście mogli wy inni, którzy tutaj przyjdziecie, to jeszcze zobaczyć. Wy tego nie czujecie, ale my czujemy, chodząc tutaj naprawdę śmierdzi aż tą chemią, która jest w tych IPP, w tych indywidualnych pakietach przeciwchemicznych. Wy wiecie, po czym wy tutaj przyszliście?
Co?
Wiecie, po czym wy tutaj przyszliście?
Po czym?
Po całej masie ciuchów.
No tak.
Ale to są ciuchy wojskowe.
Tak.
Ty, mapa.
A.
Weź to na ziemi i ją rozkręcimy po prostu.
Tego nie rozkręcę.
Dlaczego to będzie polski?
To nie wiem jeszcze.
Tak.
Głupie pytanie.
Wiesz co, jest Olsztyn, więc tak.
A to już koniec.
Mapa sieci kolejowej. Widzicie, że tutaj jest napisane?
No.
Czechosłowacja.
Tutaj powinien być jeszcze rok tego.
Ale tu jest stan 1 stycznia 49 rok.
1949 rok.
Ale jaja.
Czy może być wydana trochę później, ale mapa jest sporządzona, wiesz.
Stan, jest stan na ten rok, co nie? Jak to wyglądało wtedy.
Czyli aktualne drogi, wiesz.
No z 49. Jak to wygląda ze strony Niemiec i jak to wygląda ze strony Związku Radzieckiego.
Ej, porównaj lewa, prawa strona.
Dokładnie, jak tu jest rozbudowana sieć, a tutaj jest pustynia.
A tu pustynia. Odkryliśmy dwie tajemnice, schron i sejf.
I safe, dokładnie. I nosze w piwnicy i PP.
Nosze i mapa z 49.
Masakra. Ja liczę, żebyśmy znaleźli tutaj jeszcze maski.
Skarb.
Złoty pociąg.
I bursztynową komnatę.
Zobacz, jakie tutaj masz drzwi. Przecież to jest beton z...
Wiesz, co to jest? Ja byłem w czymś takim kiedyś pod blokiem jednym. Każdy schron miał takie awaryjne wyjście. Jakby ci główne wyjście zasypało, to można było wyjść czymś takim. I prawdopodobnie...
Czyli mówisz, że to nie jest główne wyjście.
Nie, to jest rezerwowe wyjście, na 1,000,000%.
Jakbyście mogli iść do przodu.
Zobacz, ale tam dalej masz wyjście na zewnątrz.
No i to właśnie to tak wygląda.
A widzisz.
Dokładnie tak to ma wyglądać. No i generalnie każdy schron ma takie wyjście tego typu, awaryjne. Jak główne się zawali, to można wyjść czymś takim. Ale wracajmy tam, gdzie jest schron.
Tak jest.
<laughs>
Widać, że był spalony.
A, tutaj się mocno, dobrze hajcowało.
Bardziej to mnie rozkminie.
To ktoś sobie tak zrobił dla beki 46. Pruszków.
Urbex History.
Żyjesz?
Trochę wyszło jak V.
Znaleźliśmy prysznicę. I sądząc po ilości kabin, to projektanci myśleli o tym, żeby ludzie mogli przeżyć tutaj jakiś dłuższy okres, na przykład parę dni.
I większa liczba ludzi mogła to przeżyć, co?
Dokładnie.
Mydełko fa. Sialala, sialala, sialala.
O, fuck!
Wow.
ZPG Piastów.
Zauważyliście, że cały szereg dokumentów, schron, w którym się znajdujemy, lata wykonania na tym, czyli późne lata socjalizmu, wskazywał na to, że to był jakiś ważny kompleks produkcyjny tutaj.
No i by się zgadzało, bo ja mówię, tu jest kolejka zaraz obok.
Dokładnie. Czyli wiesz, dookoła wszystkie budynki, które się tu znajdują. Zakładając godzinę W, ten kompleks też mógł być ważny do ciągłości państwa, działania struktur i tak dalej. To jest moje gdybanie, ale na pewno coś ważnego się musiało.
Chodząc po tym bunkrze znalazłem następne miejsce, którego szukałem. Składowisko masek przeciwgazowych. Leży tutaj tego naprawdę niesamowita ilość. Trafiliśmy do miejsca tak naprawdę niesamowitego. Ja pierwszy raz coś takiego widzę w Polsce. Takie wielkie składowisko masek i strojów przeciwchemicznych. Za chwilę postaram się wytargać jakiś taki niezużyty. Ja wam pokażę, jak to wyglądało. O! Tu jest na przykład OP1, czyli taki gumowy strój przeciwchemiczny. On się składał z portek i z góry. Takiej bluzy gumowej. To jest góra. Może wasi rodzice, a szczególnie ojcowie, chodzą w takich woderach na ryby i często kupują właśnie te Duot OP1. A oprócz tego no jest tutaj mnóstwo, ale to naprawdę mnóstwo przeróżnych masek i worków na te maski. No ja jestem w szoku, co nie?
Jak wrażenia po dzisiejszej eksploracji?
No dobra,
No, ja powiem szczerze, że jestem w szoku. To jest, w miejsce wydawało się okropne na zewnątrz, ale to, co jest tutaj, no ja jestem w szoku. Niesamowite.
zaczynaliśmy tak naprawdę patrząc się na tą scenę, co to zrobiło wrażenie, ale było to taką w sumie normalną rzeczą dla nas, ale schodząc coraz niżej i coraz głębiej, było coraz ciekawiej.
Było coraz ciekawiej. No, niesamowite jest to miejsce, naprawdę niesamowite.
Tak jak w kinie akcji, że schodzisz dalej i coraz bardziej się napięcie nakręca.
Tak, tak. Słuchajcie, jeżeli doceniacie naszą pracę i podoba wam się to, co robimy, to subskrybujcie nasz kanał, dajcie łapkę w górę, tak jak on daje trąbę w górę. No i co, do zobaczenia na następnej wyprawie.